Jesteście Państwo dziś na takim bardzo ważnym naszym regionalnym wydarzeniu, jakim jest wystawa klaczy i ogierów hodowlanych różnych ras. Na tym dzisiejszym wydarzeniu odbędzie się również konkurs zrywki drewna. Robimy go po raz pierwszy. Zgłosił się jeden kandydat, więc będzie bardziej w formie pokazu niż konkursu. Niemniej jednak mamy nadzieję, że w kolejnych edycjach tej wystawy będzie coraz więcej chętnych uczestników tego konkursu. Zrywka drewna dla ogierów, no to jest, trzeba się z tym ogierem bardzo dobrze przygotować. Jest to forma też próby dzielności, bo ona jest przeprowadzona według takiego samego regulaminu jak próba dzielności w programie hodowlanym dla koni, dla ogierów ras zimnokrwistych, zarówno dla koni rasy polski koń zimnokrwisty i arden polski. I korzystając z okazji i tak jakby chcieliśmy też pokazać Państwu, jak to się odbywa w gospodarstwach rolnych, korzystając z okazji tej wystawy, chcieliśmy po prostu to zaprezentować, żeby była nie tylko ocena klaczy i ogierów taka typowo stricte czempionatowa, ale że konie to coś więcej i że te wymagania hodowlane, żeby uzyskać ten wpis i żeby ten ogier mógł być dalej ogierem kryjącym, żeby kontynuował tak jakby tą licencję, no to musi też przejść szereg wymagań, w których skład między innymi wchodzi na przykład wysiłkowa próba zrywki drewna. Tych prób jest jeszcze kilka rodzajów, ale konie zimnokrwiste to konie, które były używane do pracy pociągowej. I głównie ta rasa w tym celu została stworzona, dlatego ta użytkowość zaprzęgowa, pociągowa w pracach leśnych, w pracach polowych to jest jak najbardziej normalną rzeczą. I tym koniom się nic nie dzieje, pod warunkiem, że one są odpowiednio do tego przygotowane, tak?